Dzień dobry widzowie, to jest część droga odwiedzania działek. O, tutaj jestem ja z moją fajną czapką. I cóż, idę sobie, kontynuuję swoją drogę. Okazuje już część pierwszą i teraz zrobię część drugą. Najpierw wezmę sobie część pierwszą, potem zaczekam kilka minut i... U, jakie zajebiste kwiatki. A tak w ogóle, jak my kontynuujemy, to mogę wam powiedzieć coś. Ja akurat jestem takim youtuberem, który jest, lubi bobry. Właśnie akurat możecie mnie znać od, od takich innych kanałów, na przykład Dandy LOL X D, ale ten kanał miał już dziewięćdziesiąt subskrypcji, ale już został. A teraz można nazywać, nazwać go Lost Media. Czemu? <clears throat> No bo to jest kanał, <clears throat> no bo to jest mój kanał, który ma już, nie wiem, dwa lata, na trzy, albo jeden po prostu rok. I cóż, i on po prostu jest nieznany przeze mnie. Ja znam tę nazwę, ale cóż, ale nie znam. Zaraz zapomniałem. A tak, on ma akurat, to jest mój jedyny kanał, który miał zdjęcia mojego psa, Cash. No. I cóż, akurat mam drugie konto na YouTubie, ale to jest po prostu takie konto, które jest od mojego starego telefonu. <clears throat> Czyli tak, pierwsze konto akurat zostało otoczone przez, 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 jak to miło powiedzieć, przez głupie Google, a drugie przez, przez zniszczony telefon, a trzecie, czyli teraz, prawie zostało otoczone przez Google. Ale cóż, jak ja sobie podróżuję po działkach, przepraszam za mój głos, po prostu mam chrypę, chrypę, czyli taki, taką, a, co to było? Chyba jakiś żołądź, żołędź. A cóż, cóż, po prostu ja sobie podróżuję. Słyszałem, że akurat nie działkowa, to ja po prostu sobie podróżuję. Jak tam będziemy kontynuować, to może nie wiem, zrobię zdjęcia. Jak ci panie! Ale fajna rzeczka. O nie, tutaj jest linia, która cię może porazić. To bijała coś.
Ekopol. Jakiś dziwny ekopol. Kamienie. No cóż, ja będę kontynuował. I chyba tutaj, no chyba tam jest, chyba już widzę końcowy działek. I tutaj chyba jest, tak, chyba tutaj jeżdżą nadal auta lub autobusy. Ale cóż, ja sobie podróżuję bezmyślnie. I cóż, ja po prostu muszę leżeć tak, tak, tak ciągle, aż dopóki dojdę na zieloną i ważka. Poczekajcie. Ważka tutaj jest. Ważka. No nieważne. Chyba nie nagrałem ważkę. Ważkę, laszkę. Już ja po prostu kontynuuję. Krowy! Krowy X D. I cóż. Krowy. Buuu! I cóż się kontynuuje. Okej. Tutaj jednak jeszcze auta jeżdżą. Ale cóż, jak ja bym był i myślał, to działki jeszcze tam się mają dojazd, ale chyba już nie. No. Jak ja dobrze pamiętam, to, to nie wiem, gdzie jest końcowy. Ale cóż, już mam dwadzieścia minut. Nie, to już chyba już pięć, dziesięć minut działka. Jej. I cóż, czemu ja tutaj idę? Nie wiem. Czemu zrobiłem to o dziewiątej? Też nie wiem. Tu to jakiś mini kłoci. Mini kłotek tam był. Jakiś wieży. Już nie wiem.
Właśnie zapomniałem. Chciałem wam coś... Dobra. Cóż. Ja nadal podróżuję. Ale cóż. Idę, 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 idę. Patrzę się tam. Może jutro tam zrobię. Dobra. Teraz zobaczę, ile mam czasu. Mam czasu aż do powrotu. Znaczy, to jest dziwnie cicho. Cóż, jestem w działkach. I właśnie teraz nie wiem, gdzie, gdzie i na jakiej ulicy jestem. Ale to co ja wiem, pamiętam, że jakoś po prostu wprost i jestem w domu. I cóż, teraz będziecie się patrzeć, jak ja sobie idę. Teraz Z, teraz Z, teraz Z, teraz Z. I cóż, cóż, dobra, chyba zakończę i zrobię trzecią część, to bo chcę zrobić zdjęcie krów. I cóż, o, ciekawe, jakieś auto sobie tutaj jedzie. Ale cóż, trzeba tak iść tak, żeby auto mnie nie przejechało. No tak. Jaki fajny świerk, powinienem go nagrać. Świerk, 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 świerk. Ale cóż, sejgonarka. Ma!